Firma trzy D Lab działa już od ponad dziesięciu lat na rynku technologii przyrostowych. Posiadamy specjalistyczne doświadczenie w kilku obszarach, takich jak technologie druku trzy D, badanie nowych materiałów, proszkowanie metali oraz optymalizacja parametrów procesu druku. Obsługujemy rynek dosyć kompleksowo. Staramy się zaopatrywać klientów w profesjonalny i produkcyjny sprzęt do druku i skanowania trzy D. Świadczymy usługi w zakresie szybkiego prototypowania na potrzeby krótkich serii produkcyjnych i zaczynamy produkować proszek na potrzeby usługowe. Jednak najbardziej ekscytującym obszarem naszego działania jest rozwój i wdrażanie naszego autorskiego urządzenia o nazwie ATO lab. Jest to pierwszy na świecie kompaktowy, laboratoryjny atomizer do szybkiej produkcji proszków metali w warunkach standardowego laboratorium materiałowego.
Nasze urządzenie ATO lab służy do atomizacji ultradźwiękowej metali. Proces odbywa się w obiegu zamkniętym w atmosferze ochronnej. Na sonotrodę, czyli element układu, na którym odbywa się proces atomizacji, podawany jest materiał w postaci drutu lub pręta. Następnie jest on topiony przy użyciu łuku elektrycznego oraz wzbudzany przy pomocy fal ultradźwiękowych. Uzyskany proszek ma sferyczny kształt, co pozwala na wykorzystanie go w wielu dziedzinach inżynierii, na przykład w wykorzystaniu metod przyrostowych.
ATO lab to urządzenie kompaktowe o bardzo szerokich zastosowaniach. Posiada możliwość proszkowania wielu różnych metali, wliczając stale, aluminium, tytan, chromokobalt i wiele, wiele innych. Urządzenie cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem w gronie odbiorców, którzy potrzebują w sposób szybki i ekonomiczny wyprodukować małą ilość proszku we własnych laboratoriach badawczych. Użytkownicy mogą nie tylko ograniczyć koszty produkcyjne, ale też znacznie przyspieszyć proces wprowadzania kolejnych materiałów w przemyśle. Na co dzień korzystamy z oprogramowania SolidWorks. Bardzo cenimy sobie profesjonalizm i elastyczność naszego dostawcy firmy D P S Software.
Wdrożyliśmy w firmie oprogramowanie SolidWorks, SolidWorks Electrical oraz solidcam. Całość wraz z systemem do zarządzania dokumentacją P D M stanowi dla nas wsparcie na każdym etapie cyklu życia produktu. Licencje C A D oraz Electrical pozwoliły nam na stworzenie pełnego prototypu w wersji cyfrowej. Pozwoliło to również wyeliminować podstawowe błędy, co znacznie przyspieszyło uruchomienie pierwszej produkcji. P D M zwiększył sprawność przepływu dokumentacji w firmie, e, co ułatwiło współpracę oraz, e, komunikację między poszczególnymi działami, e, które wspólnie tworzą, e, atomizer. W procesach produkcyjnych wykorzystujemy solidcam, który dzięki integracji z SolidWorks pozwala na szybką realizację zleceń produkcyjnych. Obsługujemy naszych klientów począwszy od projektu, aż po wykonanie gotowych, e, detali w różnych technologiach druku trzy D.
trzy D Lab to wyjątkowy partner dostarczający technologię wytwarzania addytywnego. A ich atomizer zaprojektowany w SolidWorks z pewnością zrewolucjonizuje produkcję proszków metali. Współpraca z nimi to nasza mała cegiełka w rozwoju technologii druku trzy D.